Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Skubany, a w dzisiejszym odcinku prezentacja najnowszego czołgu nagrody za misję, za właściwie wydarzenie klanowe. Jest to M czterdzieści sześć Jaguar i jest to niewątpliwie taki trochę stokowy Patton dziewiątego tieru, ponieważ no patrząc na to działo, e, no to widzimy, że nie jest ono takie jak na Pattonie drzewkowym. Mamy tu sto pięć milimetrów, które cechuje się na pewno bardzo fajną szybkostrzelnością, niskimi obrażeniami na strzał to na pewno, ale też dobrą penetracją zarówno na podstawie, jak i na goldzie. E, aczkolwiek pamiętajcie, że ja tu mam zastosowane skalibrowane pociski, więc ta penetracja jest dużo lepsza niż normalnie. I mam tu trzysta dwadzieścia osiem na goldzie, e, co w sumie wystarcza mi na przebijanie dziesiątych tierów, z którymi ten czołg niestety musi walczyć, także to jest przydatne. No niestety też dlatego, że on nie ma pancerza, niestety, ale, e, no nie będę kłamał, ten czołg to jest firanka, jeśli chodzi o pancerz. Pancerza po prostu jest brak, zarówno na wieży, jak i na kadłubie jesteśmy przebijani wszędzie. No i tu jest ten problem, e, nawet większy niż w Pattonie drzewkowym, ponieważ ta wieża, e, w Pattonie drzewkowym potrafi coś odbić, a ta tu na Jaguarze niestety, ale wpuszcza wszystko. Także ten czołg nie jest do takich typowych wymian jeden za jeden, tylko raczej do ataku z zaskoczenia, gdzie przeciwnik jest zajęty czymś innym, a my sobie robimy na nim damage. No to jest chyba taka najlepsza taksa na ten czołg. Ale dobra, co ja będę gołosłowny, pokażę wam po prostu bitewki na tym pojeździe. Zaczniemy sobie od pierwszej z brzegu. Himmel, losowanie z ósemeczkami, no i zobaczmy, co tu się wydarzy. Szczerze mówiąc, to już nie pamiętam, bo tę bitwę rozgrywałem jakiś czas temu, e, ale ich finalnie nie nagrałem. Miałem ten odcinek już, e, stworzyć wcześniej, także to też takie trochę przypomnienie i dla mnie. E, no dobra, mamy tu pierwszego V T U, dostał za trzysta siedem, czyli powyżej średnich, bo tu mamy dwieście dziewięćdziesiąt średnio na strzał na podstawie. Teraz już było poniżej. E, no i co, standardowo pojechałem sobie na medownię i czekamy. Standard B troszkę się wychylił, ale pierwszy raz się spóźniłem, ale później już na szczęście byłem przygotowany, także dostał gościu. Znowu V T U wychyla, dostaje ładnie z gąską, z perkiem, czyli maksymalne uszkodzenia. No i co, podjeżdżam powoli, widzę, że Timek podjeżdża, to i ja się też ruszyłem. Mobilność bardzo fajna, <clears throat> jeśli chodzi o mobilność, to kolejna zaleta tego pojazdu zde-, zdecydowanie. Tylko tak jak mówię, wadą jest na pewno pancerz, jego brak. No i dla niektórych wadą będą też te niskie obrażenia na strzał, no bo niewątpliwie nie każdy lubi, e, taki styl, że musi się dużo nastrzelać w bitwie, żeby zrobić damage. Niektórzy wolą sobie jeździć jakimiś trollami, wtedy robią jeden strzał i już mają te sześćset siedemset uszkodzeń. No nie, tu trzeba się nastrzelać.
Wracamy. <clears throat> Jest, przepraszam, ale <laughs> trochę mnie gardło boli. Wracamy na lewo. Wracamy na lewo i mamy tu S U sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery oraz e, <laughs> no, inne czołgi. No dużo tu jest, dużo niewątpliwie. Wszyscy ci, którzy przejechali przez e, czołgi ciężkie, no to tu teraz są na naszym ekranie. To S U jest e, no już na strzała, ale... A dobra, przebiłem go. Ono jest takie trochę problematyczne czasami. Ma te takie swoje kąty dzikie i przez co często, gęsto zdarza się odbić od niego, więc no na niego trzeba uważać. Tak samo jak na obiekta siedemset cztery yy, też trzeba uważać, bo łatwo się od niego odbić. No niestety, ale te pojazdy radzieckie mają specyficzne, magiczne pancerze. E, co teraz? No Tygrys dwa jedzie sobie jak na defiladzie. Nie wiem, co gościu miał w głowie, ale chyba trochę mu nie wyszło. No jak widzimy, bez problemu jestem w stanie go przebijać byle gdzie. Także gościu już jest w garażu. Ten Shark trochę ogarniał. On widać było, że coś ogarnia, więc na niego trzeba było uważać. No ale on już nie ma szans, ponieważ drużyna mu się skończyła. Tak więc wyjeżdżamy i z T S pięć go kończy. Jedziemy dalej, bo jeszcze Bisonte został. Teraz tych Bizonów dużo jeździ, bo po evencie jesteśmy, a no event nie był zbyt trudny, umówmy się. Więc bardzo dużo tych pojazdów teraz pewnie na ósemkach sobie jeździ. No nie ma się co dziwić zresztą, ale fajnie, że ludziom udało się go zdobyć. Nawet jeżeli go nie chcą, no to zawsze można go za golda opchnąć. Dobra, pierwsza bitwa cztery dwieście, e, zarobek sto sześćdziesiąt osiem tysięcy, także bardzo ładnie. Jeśli chodzi o moją opinię na temat tego czołgu, no mi się on bardzo podoba, gra mi się nim bardzo przyjemnie. E, co mogę więcej powiedzieć? No jest, dla mnie po prostu jest fajne. Ja lubię medy, ja często gram medami, więc może dlatego, ale wydaje mi się, że ten czołg tak czy inaczej jest bardzo dobry. Tylko ta cena, no fakt, że jest nowym pojazdem w tym całym zestawieniu tych wszystkich czołgów klanowych, sprawia, że jest bardzo drogi. No tysiąc sztabek kosztuje, czyli bardzo dużo. No mm, pewnie nie wszyscy mają na tyle czasu, żeby zrobić te tysiąc sztabek. Tak więc jeśli ktoś nie ma czasu zawalczyć o tego Jaguara, no to ma też inne alternatywne pojazdy do odbioru, które są też bardzo przyjemne, jak na przykład Waffentrager albo pięćdziesiąt T P prototyp, on też jest bardzo dobry. Jeśli chodzi o tego Batchata, no tu raczej bym się zastanowił, chyba że komuś jeszcze tylko tego Bata by brakowało, ale to nie, bo Jaguara też na pewno komuś musi brakować w takim wypadku, to jest niemożliwe.
<laughs> Więc no jeśli miałbym wybierać te, pomiędzy Batchatem a tym Jaguarem, to wybrałbym tego Jaguara. Tym bardziej, że to tylko sto sztabek więcej kosztuje ten Jaguar, a jest dużo fajniejszy niż ten cały Batchat Aveni, czy jakoś tak on się nazywa. No ten Bat chyba najgorszy z tych wszystkich pojazdów, tak mi się wydaje. I tak też z tego, co zauważyłem, sądzą inni twórcy, a i gracze też tak uważają, więc no ten Bat jest bardzo drogi i bardzo średni. Dobrze. E, tymczasem na ekranach widzimy, że e, przystań została przepchnięta przez naszą drużynkę, to znaczy ta wyspa została zdobyta, przepchnięta i tu już więcej pojazdów nie ma, więc podjeżdżamy sobie do przodu tak trochę pod miasto, żeby mieć bicie na tego Super Persa na przykład, który jak widzimy przebija mnie bez problemu, bez żadnego problemu, ponieważ no ta wieża jest papierowa niestety, także przypominam i ostrzegam, że ten czołg nie nadaje się do gry na wieżę. On w ogóle się nie nadaje do przyjmowania takiego farmienia, wiecie, jeden za jeden. No nie, ten czołg nie może przyjmować pocisków, bo każdy pocisk to będzie automatyczna pena, więc no nie polecam. <laughs> Raczej jest to taki ninja, który chce jak najwięcej pestek wystrzelić, ale jak najmniej przyjąć. Dobrze, widzimy zagrożenie I S trzy się niczego nie boi, jedzie na nas ostro, także wsteczny na pełnej i uciekamy przed tym Isem, który sobie jeszcze sprężarkę odpalił, także w ogóle już ewidentnie chce nas dopaść nowy czołg. E, syndrom nowego czołgu chyba się włączył tu ten gościu w, w W Z sto dwadzieścia, bardzo przyjemny gest. Nie wiem, czy to przez przypadek, czy celowo zrobił, ale bardzo, no tak, zachował się miło. Pomógł mi, zasłonił mnie własnym czołgiem. Także no, na, na plus takie zachowanie to ja szanuję. Tylko że to pewnie kwestia przypadku niż celowości, ale dobra. Uznajmy, że to było celowo, tak wierzmy w ludzi. <laughs> E, dobra, T dziewięćdziesiąt dwa jeden sobie jedzie, ma trolla, jest zadowolony z życia. E, bitewkę ma już przegraną, ale chyba jest tego świadom. No i co, dostał ode mnie jeszcze jeden pocisk, jest pod mostem. T siedemdziesiąt siedem skończył przeładowanko i bum, i gościa nie ma. Został ostatni B Z, nie, Buraska, Buraska została, która dała mi bombę w bok. No, bur-, na Buraskę trzeba uważać, to jest taka mała pchła, która potrafi skutecznie ugryźć. I no ten magazynek ma czasami zabójczy, <laughs> jeżeli macie tak ty-, e, tyle H P co ja na przykład, no to wtedy możecie, e, zostać przez takiego jegomościa rozwaleni. Jeszcze proszę bardzo, gąska za zero. No upierdliwy czołg. Na szczęście teraz weszło. Mm, no i H P mu się kończy. Ja już tu za bardzo przejechać jak nie mam, ale W Z na szczęście kończy go i... I druga bitewka dobiega do końca, proszę bardzo. E, jaki wynik tym razem?
Niech się załaduje. trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt pięć. Zarobek na czysto mamy sto pięćdziesiąt cztery tysiące, no znaczy na czysto, z tymi wszystkimi boosterami. Ale to już pewnie się przyzwyczailiście, że ja zawsze te wszystkie boostery mam powłączane, więc e, no bez tego ogólnie osiemdziesiąt dwa tysiące, do ładowania prawie czterdzieści i za medale sześćdziesiąt cztery tysiące. Także no bez tych wszystkich dopalaczy byłoby dużo mniej. Jedziemy, kolejna bitwa, Kamieniec i mamy znowu bitewkę na topie. Chyba wszystkie były na topie, szczerze mówiąc. E, grałem tym czołgiem dosyć długo, ale mimo to nie rzuciło mnie na dyszki ani razu, więc no nie wiem jak wam pokazać nawet jak ten czołg zachowuje się na dychach, ale na pewno jest ciężej. No to niewątpliwie jest ciężej, bo dyszki mają jeszcze lepsze penetracje, jeszcze większe działa, a ten czołg nie ma pancerza, więc musimy być jeszcze d-, bardziej ostrożni, dwa razy bardziej ostrożni niż tu, gdy gramy na topie. No i musimy uważać na też nasze H P i wchodzić w bardzo rozsądne wymiany. No nie możemy się wymieniać z taką Godzillą na przykład, <laughs> albo z taką W Z-tą tu, no to jest też średnia wymianka. Co prawda gościu, nie wiem, trochę jest nieogarnięty, bo po strzale miał spota, a on mimo to nie schował się, tylko sobie stał dalej. Więc wykorzystałem moment i dałem mu te dwa, dwa strzały chyba, jakoś tak. E, tu szybkie rotowanko, szybkie zaliczenie kamienia po drodze, ale to już standardzik, jak się nie patrzy, gdzie się jedzie. No i super Pershing, który jest dla mnie łakomym kąskiem, bo nie powiem, bardzo łatwo go przebijać. A on tak, no nie wiem, czy zbytnio nieogarnięty, czy co się dzieje u niego, bo tak ja mu daję te pechy jedna po drugiej, a on, nie wiem, szamota się tam, <laughs> gu-, zagubił się chyba, nie wiem. Coś, coś poszło nie tak, albo on się zajął kimś innym z mojej drużyny, nie wiem. W każdym razie kończymy sobie Super Persa. Ziemniak już tam widzę, że wcelowany, gotowy do strzału, czeka tylko aż wychylę, ale tego prezentu mu nie robimy, więc podjeżdżamy totalnie od innej strony, żeby mu nie ułatwić życia za bardzo. E, no i co, mamy tu E siedemdziesiąt pięć, który dostał, pomimo to, że działo, jak widzicie, lata góra, dół, stabilizacji nie może złapać, bo jesteśmy tu na górce, więc no są problemy z obsługą działa. E, teraz znowu ta W Z, znowu ta W Z, która mimo, że ma spota, ponownie nie chciała sobie zjechać, przeżyć. On po prostu wolał zostać na tej górce i zginąć. Taka obrona Częstochowy trochę została wykonana. E, kiepska, ale jednak. I Z trzy niestety mnie zaświecił, bo to było blisko. Dałem mu pocisk, ale no teraz mam spota. Ziemniak znowu mnie obserwuje. <laughs> Yy, więc muszę uważać na tego ziemniaka, bo trochę mnie tu prześladował swoim wzrokiem. Na szczęście chyba ani jednego pocisku we mnie nie oddał.
Podjeżdżamy, podjeżdżamy, mobilność proszę bardzo sześćdziesiąt na godzinę, z górki było jechane pod górkę, mamy pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, czterdzieści, no tak zeszliśmy poniżej czterdziestu, ale to i tak jest fajna prędkość moim zdaniem jak na Magica. Jeśli chodzi o mobilność tego meda, serio, nie przywalam się, bo jest ok. Są niektóre lighty medy, które faktycznie tą mobilność mają jak hateki albo cokolwiek innego, ale ten akurat ma taką typową mobilność meda, więc nie ma się do czego przyczepić. O, tak jak ten atak ostatnio, co go tam też wstawiałem, no to on miał mobilność jakiegoś... On jest lightem, a on ma mobilność jakiegoś meda albo nawet hateka, a ten, ten jest takim typowym medzikiem. Kolejna bitwa za nami. Zobaczmy sobie tylko wynik końcowy. I jeszcze jedna bitewka będzie do pokazania. I w sumie w tym odcinku to już wszystko. No pokażę wam jeszcze ten evencik mniej więcej jak to wygląda, aczkolwiek on już się zaczął, więc sami dobrze wiecie, o co w tym chodzi i co to tak naprawdę jest. Więc myślę, że nawet nie ma sensu, ale tak w ramach szybkiego podsumowanka mogę wam go też zaprezentować, pokazać, gdzie są te czołgi do odbioru. Kopalnie. Ostatnia mapka to będą nasze sławne, popularne, typowe kopalnie. No taka dosyć, w sumie najbardziej chyba znana mapa wszystkim, yy, wszystkim wielbicielom WOTA. WOTA P C, WOTA Blitza, każdego WOTA chyba. Ta mapa jest wszędzie. <laughs> Dobra. Pierwsza wymiana średnia niestety. Mm, co dalej? No tu to chyba była moja pierwsza bitwa w ogóle na tym czołgu i tu nawet miałem jeszcze takie, że może ten czołg nadaje się do gry na wieżę. Udało się dingnąć C S a, także wtedy już pewnie pomyślałem, że o kurde, dingam na wieżę, czyli ten czołg ma twardą wieżę pewnie. No i że tak sobie pomyślałem, no to dobra, zaczynam grać na wieżę, ale później sprawdziłem sobie model tego czołgu, model pancerza tego czołgu i takie, yy, to nie ma, to nie ma w ogóle pancerza, to jest karton całkowity, totalny karton. No i wtedy już przestałem grać na wieżę w tym czołgiem. Także to taka szybka anegdota, historyjka na dobranoc. <laughs> Chyba że oglądacie to rano, to wtedy to nie. E, Okej. Zobaczyłem, że Emil jest na, na tyle, także postanowiłem, że trochę się po niego wrócę i też inni moi sojusznicy mieli podobny pomysł. Więc za chwilę zrobi się tu dosyć tłoczno, Emil zostanie odparowany. Dostaje ode mnie pestkę kończącą. W Z jeszcze jest, proszę bardzo, na nią trzeba uważać, że ona ma du-, mocne działo, tam chyba z tego co pamiętam czterysta sześćdziesiąt alfy nawet może mieć, bo to jest działo bardzo podobne do tej W Z pięć A, tego dziesiątego tieru. Także no działko tu jest konkretne, więc trzeba uważać na niego, bo może być groźny.
Ale też długo ładuje, więc no i te garnki ma okropnie duże te garnki, więc wykorzystuję to i yy, no klepię go po nich. No teraz gościu wyjeżdża, nie trafił w ogóle. To było takie, taki fail z jego strony, że o matko. No ale dobra, dla mnie to było korzystne, więc nie narzekamy, tylko go farmimy. No i losuje mi bardzo fajny damage przy okazji, zobaczcie, no powyżej średnich. Średnie to są dwieście dziewięćdziesiąt na strzał, więc bardzo nisiutkie. A mi ponad trzysta losuje, więc jestem bardzo zadowolony z takich rolek. Teraz też trzysta cztery w tego Su, do którego bardzo nie lubię strzelać, bo ma te dzikie kąty i często gęsto po prostu kończy się to odbiciem. Ale nie tym razem na szczęście. No tu taki mm, blindzik z myślą, że może akurat tu stał, ale nie. Mamy C S A dupą, szybkie sprawdzenie, czy może by hajek nie wszedł. I chyba by można było to zrobić hajekiem, ale chciałem ryzykować, bo on się tak trochę ruszał, wiecie, na boki, więc wolałem już tym apekiem dla pewności, niż tym hajekiem za parę damage'a, jakby poszło na gąskę na przykład. I co? Su? No właśnie, dingnął. Teraz dingnął. To jest to, o czym mówiłem. No, byłem niżej, on był wyżej. Kąt zrobił swoje, fizyka zadziałała. Także no dobra, no uznajmy, że miało to sens. Teraz już byliśmy na równi i już nie odbił. Ostatni T dwadzieścia osiem Defender zapuścił się bardzo daleko jak na Defendera, a to nie jest mobilny czołg ten Defender, więc no jechał tam całą bitwę pewnie, <laughs> ale dojechał. No i przez to ja teraz muszę tam go gonić, dopaść w tej jego dziurze. Ładujemy sobie apeczka i go nie ma. No i co? pięć fragów przy okazji zrobiłem i bardzo ładny wynik. To ma, to była moja pierwsza bitwa na tym pojeździe. I patrzcie, pięć tysięcy siedemset dwadzieścia dwa damage'a i pięć fragów. I wtedy sobie już tak właśnie powiedziałem, no kurde, ten czołg jest fajny. I naprawdę, im dłużej nim grałem, tym jeszcze lepiej mi się tym pykało, bo no jest to ewidentnie mój styl gry. Ja lubię medy, także ten czołg jest dla mnie bardzo fajny. Jeżeli ktoś nie lubi medów, no to raczej proponowałbym coś z tej gamy, jak na przykład Wafel albo pięćdziesiąt T P, bardzo dobry, stary, ale dobry pojazd, który naprawdę jest wyjątkowy w sumie, bo jako jedyny z tych wszystkich pojazdów, e, klanowych nie jest kopią czołgu drzewkowego, także <laughs> pięćdziesiąt T P wyjątkowy. No ale to jest odcinek o Jaguarze, także Jaguara też polecam. Jeżeli uda Wam się te tysiąc sztabek zebrać, macie wszystkie pozostałe, no to Jaguar zdecydowanie na plusik, a żeby go zebrać, no to tysiąc sztabek musicie uzbierać. E, no i tak ten evencik wygląda w sumie. No jest bardzo prosty, polega na wykonywaniu misji, e, klanowych, e, z klanowiczami w Plutonie i to tak naprawdę jest wszystko. Okej, w tym odcinku to już wszystko, moi drodzy. Żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć.